Dzień dobry wieczór. Zapraszam na trzydzieste ósme spotkanie z D L K. Chciałbym tak powiedzieć, gdyby wszystko się nie wykrzaczyło. Wszystko posklejałem, zapisałem, wrzuciłem na YouTube'a, napisałem mi, że sto procent się wgrało na YouTube'a. Kolejnego dnia wchodzę i wyskakuje mi takie coś. Przetwarzanie zostało przerwane, nie można przetworzyć filmu. Problem polega na tym, że surówkę, którą sklejałem w programie, już usunąłem. Gotowy plik, no w związku z tym, że już się wgrał na YouTube'a, też usunąłem. Więc nie miałem jak odzyskać materiału i ponad godzinę gameplayu po prostu poszło się walić. Więc jedynym sposobem na odzyskanie tego, co było, jest po prostu nagranie u in-, u innych twórców tego, co było w tym filmie. Tutaj mamy nazwę Tak, nasz pierwszy raz. Nazwa sugerowała, e, nie sugerowała, nawiązywała do questu o, e, książkach. Jak on tam się nazywał? Quest się nazywał Klub Książki, no. I chodzi o to, że w tym odcinku akurat kończyliśmy ten wątek cały. No i szkoda byłoby pomijać go, więc jak już mówiłem, nagrałem różnych twórców po kawałku i posklejałem to w jeden krótki film, tam do dwudziestu minut. No, za wpadkę przepraszam. Więc wrzucę od razu kolejny odcinek po tym, co ma, miał być. Sorry. No, zapraszam do oglądania.
Mam rację? Tak jest, panie porucznik! Bronić i służyć! Bronić i służyć! Puść mnie! Jestem niewinny! Od tygodnia. Co słychać?
Nie wiem. Ostatnio dostąpiłam zaszczytu zebrania
Czy to coś zmienia? Dobra, to będę już szła. Ale naprawdę miło się rozmawiało. Znowu marszczysz czoło.
Aiden, mam dla ciebie nową listę miejscówek. Przyniosłeś dzisiaj Alicję w Krainie Czarów, prawda? Masz swoją krainę czarów? Może to ta biblioteka?
Nie jestem pewien, ale na pewno czuję się tu inaczej.
No tak. Pewnie twoje przygody mają wiele wspólnego z przygodami Alicji.
Często otacza cię szaleństwo i musisz się czuć zagubiony. Wydajesz się dobrze radzić sobie z obecną rzeczywistością, przynajmniej z pozoru. Ale czy tak jest naprawdę? Czy czasem czujesz, że zaraz oszalejesz?
Pewnie, no chyba każdy miewa takie momenty.
Ja na pewno. Czasem ostatkiem sił powstrzymuję się przed skoczeniem z balkonu.
Ja skaczę cały czas. To moja praca. Ale tak, czasem jest mi źle. Po prostu się z tym godzę. Pozwalam sobie na złe emocje, ale nie zatracam się w nich.
Duszenie uczuć w sobie też może być niebezpieczne.
Może, ale taki już jestem. Muszę iść. Do zobaczenia.
<laughs> Będę liczyć godziny.
Jesteś nasz. Mam tu coś dla ciebie, zasrańcu. Już jesteś mój!
Prostokątne źrenice.
I jeszcze raz! Udław się, dupko! Już po tobie, fiucie!
Wczoraj mój syn powiedział, Czyżbyś znowu coś dźwigał bez pasa?
Ale to ciężkie.
Tak, słyszałam. Nazwała Jen głupią zdzirą za to, co... Jęki, flaki na wietrze.
Znalazły się! Wspaniale! Zobaczmy. Juliusz Verne, mistrz powieści przygodowych. W osiemdziesiąt dni dookoła świata, podróż do wnętrza Ziemi i oczywiście dwadzieścia tysięcy mil podmorskiej żeglugi. Czy wiesz, że Nautilus miał wiele cech współczesnej łodzi podwodnej? Verne był prawdziwym wizjonerem. Być może zaciekawi cię fakt, że w państwie Platona Sokrates broni powiązania między prawością i zadowoleniem z życia. Ach, gdyby tylko jego przesłanie mogło trafić na podatny grunt w naszym dzisiejszym społeczeństwie. <laughs> Wiesz, Hayden, naprawdę zasługujesz na to, by w jakiś sposób uwiecznić twoje wysiłki na rzecz ochrony światowego dziedzictwa literackiego. Tak uważam. Talia zapewne też. Zapytaj ją.
To ja, Aiden.
Wejdź.
Ładnie tu u ciebie.
Dzięki. Tutaj przynajmniej mogę udawać, że cały ten koszmar się nie dzieje. Wiesz, miałam ostatnio sen.
Jaki sen?
Pewnego ranka wyszłam na zewnątrz. Na ulicach był gwar, bawiły się dzieci, ludzie siedzieli w kawiarniach. Zupełnie jak w moich książkach. Szalone, co?
Chyba wszyscy o tym śnimy.
Myślisz, że gdyby świat wyglądał inaczej, miałbyś żonę? Zbudował dom?
To mało prawdopodobne. Zbyt różne od tego, jak wygląda moje życie.
Moja codzienność rozgrywa się w mojej wyobraźni, w literaturze. Pewnie dla ciebie jestem tylko słabiutką dziewczynką.
Nie. Jesteś wrażliwa, ale to nie znaczy, że słaba. Ci, którzy są słabi, po prostu się poddają. Przestają się czymkolwiek przejmować. Tracą wiarę w życie, ale tobie nadal zależy. Wciąż walczysz.
Ktoś mi kiedyś powiedział, że tylko łagodni ludzie są naprawdę silni. Przytulisz mnie, Aiden? Możemy poudawać, że reszta świata nie istnieje. Tylko ten jeden raz.
Dobrze, Talio. Ten jeden raz.
Miałeś zamiar się wymknąć?
E, Nie, po prostu... No wiesz.
Wiem, potwory do pokonania, ludzie do uratowania. Czytałam takie książki.
E, niedługo się zobaczymy.
Może tak, może nie. Oboje wiemy, w jakim świecie przyszło nam żyć.
Wspominałaś, że żyjesz w świecie wyobraźni.
Ale nie złudzeń. Cieszę się, że moje marzenie się spełniło.
Moje też.
Wiem. Do widzenia, Aiden.